Witam gorąco i bardzo serdecznie w kolejnym podsumowaniu dnia w Norwegii. Linki do wszystkich omawianych przeze mnie wydarzeń znajdziecie pod filmem. Zapraszam. Według najnowszego rankingu opublikowanego przez magazyn Bloomberg, Norwegia obecnie radzi sobie najlepiej z sytuacją epidemiologiczną na całym świecie. Od ubiegłego miesiąca, czyli od czerwca, awansowała aż o dziesięć pozycji i obecnie znajduje się na pierwszym miejscu. Polska również awansowała od ubiegłego miesiąca o trzy miejsca i obecnie znajduje się na trzydziestym drugim miejscu. Od siebie dodam, że jeżeli od trzy odejmiemy dwa, to również jest jeden. I pozostając w tematyce dobrych wydarzeń, w Norwegii jest coraz mniej osób bezrobotnych. Od marca tego roku ich liczba zmniejszyła się aż o połowę i w chwili obecnej jest to trzy i pół procent. Ta sytuacja ma oczywiście związek ze znoszeniem obostrzeń covidowych. I pozostając w ulubionym przez wszystkich homo sapiens temacie, Norweski Instytut Zdrowia Publicznego poinformował, że możliwe jest podawanie w pierwszej i w drugiej turze szczepień szczepionek różnych producentów. To znaczy na przykład w pierwszej ktoś był szczepiony Pfizerem, a w kolejnej na przykład będzie Moderną lub odwrotnie. Takie podawanie szczepionek jest w pełni skuteczne i w przeraźliwej większości przypadków nie wywołuje żadnych powikłań. Także można się kłuć. W miejscowości Kragerø w gminie Telemark w nocy zniszczono trzynaście dużych i ciężkich nagrobków. Dużych i ciężkich to znaczy takich, że zniszczono również fundamenty, czyli w ich zniszczenie, w ich destrukcję włożono naprawdę dużo siły. Do chwili obecnej nie udało znaleźć się sprawców, ale znaleziono puszkę piwa wypitą pustą i być może na jej podstawie, na podstawie tej puszki uda się odnaleźć sprawców. Czego im życzę. I nie wiem, czy kolejny news łączy się z tym poprzednim, ale dzisiaj około godziny dwunastej policja w gminie Gloppen otrzymała zawiadomienie, że na cmentarzu krąży i grasuje nagi mężczyzna. Nagi mężczyzna dodatkowo wyposażony był w nożyczki. Nie wiem co, czy komu chciał obciąć, ale policja do tej pory go nie odnalazła, tak jakby zapadł się pod ziemię. A jak wiadomo, na cmentarzu to możliwe. I tą sensacyjną wiadomością kończę dzisiejsze podsumowanie dnia, życząc Wam spokojnego popołudnia, spokojnego wieczoru, wyspanej nocy i bezproblemowego sobotniego poranka, tak jak i niedzielnego i poniedziałkowego też. Trzymajcie się, dzięki, cześć.